Pozwól, że opowiem ci historię. Cześć, tu mistrz gry Tomek, a to jest 19. część prezentacji kampanii do D&D Night's Dark Terror pod tytułem Świątynia Pflarr. Poprzednia część nosiła tytuł Zaginiona Dolina. Zanim opiszę świątynię, kilka słów o tym, po co ona tu w ogóle jest, po co bohaterowie mieliby ją eksplorować. Przecież autorzy nie umieścili <laughs> tego lochu dla sobie amuzą. Istnieje kilka powodów, dla których bohaterowie mogliby chcieć zeksplorować świątynię Pflarr. Po pierwsze, jeśli są w sojuszu z Hatakanami, wówczas mogą chcieć wraz z nimi odprawić przy jej ołtarzu rytuał zapobiegający plagom nękającym dolinę. Tu oczywiście utrudnieniem będzie to, że w dzień kręcą się tam traladarzy, którzy okupują tę świątynię, a w nocy nieumarli, którzy tam się respawnują i atakują wszystko, co się rusza. Drugi powód jest taki, że jeśli bohaterowie z kolei są z traladarami, wówczas mogą chcieć na ich życzenie napełnić świętą wodą z tej śpiewającej fontanny, czy jak to się tam nazywało, misę na ołtarzu w świątyni Pflarr. W tym samym celu, czyli aby zapobiec plagom. W takim przypadku przeszkód specjalnych nie ma. Oprócz może jednej, że skąd właściwie traladarzy mieliby wiedzieć, jak się odprawia rytuały w świątyni Hatakan? A jeśli powstrzymanie plag byłoby tak proste jak nalanie wody do miski, to po jaką cholerę Hatakanie by odprawiali rytuały? Moim zdaniem to po prostu nie zadziała. Trzeci powód to polowanie na Kartoebę, czyli tego krakena, który terroryzuje dolinę. W świątyni znajdują się aż 3 zejścia, którymi można dostać się do labiryntu Kartoeby. Nie są to jedyne zejścia, bo są jeszcze, jak pamiętasz, rozliczne zejścia po prostu z doliny. Ale tutaj są też aż 3, tylko one nie są duże. One są na tyle małe, że Kartoeba wyjść nimi nie może, natomiast mogą do niej zejść bohaterowie. No i wreszcie czwarty powód to jest po prostu poszukiwanie skarbów, bo w końcu po to bohaterowie przybyli do tej doliny. Jak widać na planie, skarbiec znajduje się za posągiem, za ołtarzem i jest ukryty. Otóż, żeby się tam dostać, trzeba wykonać udany test o bardzo wysokim stopniu trudności wykrywania ukrytych przejść, a następnie w jeszcze wyższym stopniu trudności otwierania zamków, bowiem aby te wrota się uchyliły, się można w ogóle nazwać wrotami, to trzeba przesunąć cały posąg. W oryginale robiło się to za pomocą takiej specjalnej magicznej dźwigni, którą no posiada to złe słowo, która jest przy Kartoebie. Mianowicie jest po prostu wbita w jej cielsko. Jeśli to bohaterowie zdobędą, no to bez żadnych rzutów oczywiście przesuną ten posąg i dostaną się do skarbca. Do skarbca można, jak widać, też dostać się włazem z poziomu labiryntu Kartoeby. Skoro wiemy już, po co jest ta świątynia, to teraz omówmy sobie, jak jest zbudowana i co tam się w ogóle znajduje. Użyłem nazw odpowiadających katolickim kościołom w Polsce, żeby było wiadomo, co gdzie jest, ale rzecz jasna, te moje nazwy można zastąpić brzmiącymi bardziej fantasy, na przykład kruchta na westybul. Pomieszczenie A na samym dole to jest kruchta właśnie. Znajdują się tam zatarte freski i resztki misy do ablucji. Następne pomieszczenie to jest B, nawa główna. Pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy, to oczywiście ten błękitny płomień, jak na siedzibie Gazpromu, bo jest to gaz, a nie żadna magia. Gaz otacza czarną studnię, która wiedzie do labiryntu Kartoeby. Tutaj składano ofiary, dlatego znajduje się tutaj klatka na łańcuchu, który opuszcza się z tego balkonu powyżej. Samo pomieszczenie no nie jest specjalnie imponujące jak na główną świątynię wielkiego kultu. Sklepienie znajduje się na wysokości 30 metrów. Tam widać ołtarz, to jest taki szarawy prostokąt i za nim znajduje się posąg, który ma 20 metrów wysokości. I tak jak my ludzie wyobrażamy sobie, powiedzmy, Chrystusa jako człowieka, tak samo Hatakanie wyobrażają sobie swoją boginię Pflarr jako Hatakankę. Więc tak wygląda ten posąg. Jak widać jeszcze na opisie, cztery ożywione posągi znajdują się na chórze, czyli na tych wchodzi się po schodach, na tym korytarzyku, który jest dookoła nawy głównej od tyłu jakby. Po bokach nawy głównej znajdują się pomieszczenia oznaczone F. Oba są takie same. Jest to przedsionek. Znajduje się tam misa do ablucji i zachowane freski z prawdziwą historią Hatakan i Traladarów. To jest fajne, bo tu można po raz pierwszy dowiedzieć się prawdy o tym całym konflikcie. Teraz idziemy dalej w stronę ołtarza i mamy dwa pomieszczenia takie na bokach, które opisałem jako C zakrystia. Nie dwa, tylko trzy są takie pomieszczenia. Dwa obok ołtarza, a jedno, jak widać, trzeba przejść przez przedsionek F, minąć schody do krypty, skręcić tam, że tak powiem, w górę, czyli w lewo i na wpół zawalona jest jeszcze jedna taka zakrystia. I w każdej z tych trzech zakrystii znajduje się taki, nazwałbym to władca nieumarłych, który jest odpowiedzialny za ciągłe respawnowanie pomniejszych nieumarłych.
Tych trzech trzeba załatwić, żeby rozwiązać problem nieumarłych nękających jako plaga dolinę. I jeszcze dwa słowa o zakrystii, która znajduje się po lewej stronie od nas patrząc ołtarza. Tutaj oprócz władcy nieumarłych znajduje się tajne przejście z pułapką <laughs> do komnat kapłanów. I w korytarzyku, dalej już mówię o D, w korytarzyku wiodącym do owych komnat kapłanów znajduje się szkielet arcykapłanki z czarą. Niestety w wyniku tej plagi podnosi się jako potężny nieumarły w magicznej zbroi i atakuje bohaterów, ale jest istotny, bo posiada ową czarę, która jest potrzebna do rytuału Traladaran. Dalej, jeśli pójść w głąb do pomieszczeń kapłanów, to są pomieszczenia E. Jak widać zawalone, ten korytarz między nimi to jest taki, trzeba wręcz się czołgać i dochodzi się do G archiwum. Ono jest zabezpieczone czarem Glyph of Warding, czyli glif strażniczy, który działa tak, że wpuszcza tylko kapłankę Kworec, a każdy inny, który tam chce wejść, no to niestety zostaje popieszczony prądem. Teraz przenosimy się na przeciwległe przęsło budynku, przechodzimy przez przedsionek F, nawę główną B, kolejny przedsionek F, potem schodzimy schodami i widzimy rozgałęzienie. Schodzimy tym razem w prawo, mamy schody do krypty. Krypta znajduje się, jak łatwo się domyślić, poniżej poziomu świątyni i w niej znajduje się sarkofag z mumią nieumarłym, który jest agresywny. No i tutaj także znajduje się w jednej z komór grzebalnych znajduje się tajne przejście do labiryntu Kartoeby. I skoro przy tym jesteśmy, no to widzimy, że tak, do labiryntu Kartoeby można przejść stąd, z nawy głównej B, czyli tam przez tę czarną studnię otoczoną płomieniami i wreszcie dochodzimy do pomieszczenia najciekawszego, czyli I, skarbiec. Tutaj znajduje się właz, wiodący też do labiryntu Kartoeby. Tajne przejście wiodące z nawy głównej do niego już omówiłem i kwestię klucza też. To tyle o świątyni i tak dochodzimy do końca przygody. Niestety w oryginale jest tak, że nie można doprowadzić do porozumienia Traladarów z Hatakanami i konflikt jest nieunikniony. Co trzeba przyznać, wielu, wielu ludziom się nie podoba i zmieniają to tak, żeby był happy end, który jakoś pasuje do tak długiej kampanii i takich dokonań graczy. A jakie to dokonania? No kurczę, zdobywają prawdopodobnie ogromny skarb, ale także ogromną wiedzę, bo przecież jako pierwsi na świecie poznają antyczną rasę i jej antyczną wiedzę o architekturze. Wspomnijmy choćby tę śpiewającą fontannę, o ich bóstwie, o ich skarbach i o ich magii. Z pewnością dziesiątki wpływowych, bogatych mędrców z całego świata dadzą bohaterom mnóstwo pieniędzy za podzielenie się tą wiedzą. Myślę, że nawet sam król Karameikos będzie tym zainteresowany.
Dokonanie takiego odkrycia wiąże się również z ogromną sławą. Uważam, że godną nagrodą jako zwieńczenie długiej, wspaniałej kampanii jest dać w tym momencie bohaterom awans z poziomu 8 na 9 lub nawet i 10, jeśli jesteś niezwykle hojny, mój mistrzu gry. I tak doszliśmy do końca. Następnego odcinka już nie będzie, bo to ostatni odcinek z tego cyklu. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do moich pozostałych materiałów i cześć!